Pojechałam na Jambo, żeby przeżyć to stulecie z innymi skautami z tylu krajów, żeby znaleźć nowych przyjaciół, no i myślę, że znalazłam to, czego szukałam.
Na pewno to jest ważna data dla harcerzy, dla skautów, bo to stulecie, drugi raz stulecia już nie będzie przecież, prawda? No, jechałam na pewno zawrzeć nowe znajomości, no i myślę, że znalazłam tam to, czego szukałam, a nawet więcej.
Szukałam przede wszystkim nowych znajomości, no i wszelkiego rodzaju takich kontaktów międzynarodowych. Myślę, że znalazłam w większości to, czego szukałam, ale również myślę, że warto zostawić część na 22. Światowe Jamboree do Szwecji.
Kiedy słyszę słowo Jambo, myślę, że to ludzie, atmosfera i zabawa.
Gdy słyszę słowo Jambo, na myśl przychodzą mi słowa Anglia, wakacje, zabawa.
Przede wszystkim Hello, czyli piosenkę Jamboree, ponieważ zaczynała się tam Jambo, Hello i tak dalej. Drugą rzeczą było tolerancja i międzykulturowość.
Jambo Hello to była nasza piosenka, nasz subcamp Jungle i uśmiech wszystkich.
To na pewno dużo ludzi, otwartość i uśmiech.
Piosenka jamborowa, Jambo Hello, Portugalczycy, no i kolorowe namioty.
Gdy słyszę słowo Jambo, od razu kojarzy mi się słowo iyiyim, czyli cześć po turecku, hello oraz mundur.
No to radość, przyjaźń, scouting.
Normalny dzień zaczynał się dosyć wcześnie, czasami nawet koło godziny 5, gdzie trzeba było iść po jedzenie dla całej drużyny. Następnie przynosiliśmy jedzenie, rozdzielaliśmy, przygotowaliśmy śniadanie, szliśmy się wymyć. Następnie wyruszaliśmy na pierwsze zajęcia, tak mniej więcej do godziny 12:30. Następnie było około półtorej godziny przerwy na lunch. Potem druga część zajęć i powrót dopiero około godziny 17. Potem gotowaliśmy obiad i około godziny 19 byliśmy już po obiedzie. No i wtedy mieliśmy już czas na to, by się umyć albo pójść na jakiś koncert, czy w ogóle się spotkać z innymi skautami.
No to dzień na Jambo. Komendzio zawsze wstrząsł namiotami, żebyśmy wstali na pobudkę. No czasem o 7, czasem o 5, to zależy różnie. Potem jak za komuny po jedzenie w kolejkach staliśmy. No potem chodziliśmy grupowo sikać, żeby nie było obsów żadnych czasowych. No i robiliśmy sobie śniadanie, po czym szliśmy na zajęcia. Potem był lunchtime, ulubiona pora dnia każdego z nas. Potem następne zajęcia, potem gotowanie obiadu. No i potem choice time, czyli tam chodziliśmy na koncerty, integrowaliśmy się. No i 22:30 obowiązkowo każdy tam pod namiotem swoim, prawda?
Wstawaliśmy rano, szliśmy stać w kolejce po jedzenie, potem coś sobie gotowaliśmy na śniadanko, szliśmy na zajęcia, jedliśmy lunch, bo to tak po brytyjsku. Wracaliśmy, jedliśmy obiad, kolację, a potem były zajęcia wieczorne. Mieszkaliśmy w takich, no w sumie normalnych namiotach po 3 osoby i byliśmy w podobozach po około 2000 osób.
Harcerze z Tarnobrzega tworzyli patrol Wilki. Patrol ten wchodził w skład drużyny Czady, która skupiała także harcerzy z Ostrowa Wielkopolskiego oraz Niska. Była to drużyna, która wchodziła w skład reprezentacji Chorągwi Podkarpackiej.
Podkarpacka 60, chcąc podkreślić nasz region, przyjęła nazwę Biesy i Czady. Drużyna Czady, której ja byłem drużynowym, składa się z harcerzy z Podkarpacia i z Wielkopolski. Drużyna podczas Jambo obozowała w podobozie Dżungla, a po sąsiedzku mieliśmy skautów z Australii, z Brazylii, z Czech, z Węgier, z Indii, z Japonii, z Kenii, z Meksyku, Filipin, Portugalii, Ugandy, Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych. We wszystkich 16 podobozach na Jambo mieszkało po 50 drużyn liczących około 40 osób. W każdym podobozie były ubikacje, umywalki, prysznice oraz sztab, scena i punkt wydawania żywności. Podobozy były zgrupowane wokół czterech tak zwanych hubów, czyli swoistych takich centrów dzielnic, gdzie były supermarkety, budki telefoniczne, kafejki internetowe, punkty ładowania akumulatorów i komórek, jakieś biura obsługi, miejsca do gier i zabaw oraz profesjonalna scena. Dorośli, którzy nie byli drużynowymi i patrolowymi, mieszkali w osobnym podobozie, gdzie zwykli uczestnicy nie mieli wstępu, a to dlatego, że abstynencja jest wpisana tylko w polskie prawo harcerskie. Skauci takiego 10. punktu w ogóle nie mają. I tutaj dotykamy idei harcerskiej i skautowej. Wszyscy skauci mają swoje przyrzeczenie, którego starają się dochować, oraz prawo, które mówi, jak należy postępować w codziennym życiu. Jest to wspólna cecha wszystkich skautów, którą chcieli uwypuklić organizatorzy tegorocznego Jamboree, wybierając hasło Jeden świat, jedno przyrzeczenie na motto zlotu. 1 sierpnia wszyscy skauci na całym świecie o poranku, dokładnie w 100 lat po rozpoczęciu pierwszego obozu skautowego, odnawiali swoje przyrzeczenie. I tak było również na Jamboree.
Słowa jeden świat, jedno przyrzeczenie rozumiem w ten sposób, że każda organizacja skautowa ma swoje przyrzeczenie. Jest to rzecz, która nas w pewien sposób łączy i że tak naprawdę wszyscy skauci to jedna wielka rodzina.
Jeden świat, jedno przyrzeczenie jest to dla mnie to, że chociaż jesteśmy z zupełnie innych stron świata i nie znamy się, to jednak nasze przyrzeczenie jest bardzo do siebie podobne i mamy takie same scouting.
Jeden świat, jedno przyrzeczenie. Znaczy to, że w tych wielu krajach, gdzie są skauci, wszyscy mamy takie same wartości, idee, do tego samego dążymy. No i nieważne, czy w Polsce, czy na Sri Lance, wszędzie jest to samo.
Myślę, że jeden świat, dlatego że skauci byli aż z 156 krajów. A jedno przyrzeczenie dlatego, że 1 sierpnia wszyscy odnawialiśmy swoje przyrzeczenie na Sunrise Day.